Popławski, jeszcze jedno uderzenie! Teraz ależ zamieszanie pod bramką Szymona Koniecznego. Kamil Kucharski. No ale chyba niepotrzebnie tak długo trzymał futsalówkę. No znowu to nie praktycznie walka w parterze, ale będzie okazja. Kubik, Budniak i mamy 1-0 dla Rekordu Bielsko-Biała. Popławski, Popławski, Artur Popławski, rajd lewą stroną, Popławski, zagranie w pole karne, jeszcze Surmiak! Surmiak i z linii bramkowej teraz wybija futsalówkę Kamil Kucharski. Oczywiście gwizdy na trybunach, jest gwizdek sędziego, Leszczak i nie trafia Sebastian Leszczak. Popławski, Popławski, on również nie trafia. No coś niesamowitego. Budniak, Budniak mija rywala w pole karne, Popławski, słupek teraz ratuje drużynę Gredar Fit-Morning. Mateusz, Budniak, Leszczak po raz kolejny Konieczny. No i teraz byli bardzo blisko bramki samobójczej, ale no świetnie prezentuje się dzisiaj golkiper Gredaru. Nawrat, świetny wyrzut, Marek. Michał Marek na lewą nogę, zablokowany przez Nastaja. Jeszcze tam ładnie powalczył tym razem. Odbiór Budniak, jeszcze zamieszanie. Marek, nie ma faulu. Marek, podanie do Rakicia i słupek ratuje po raz kolejny Gredar. Stawia piłkę Rakić. Do Leszczaka, kapitalne uderzenie. No i stało się to chyba, co wisiało w powietrzu już od dobrych kilkunastu minut. Rekord dominował, dominował, no i w końcu wcisnął tę drugą bramkę. Rakić. Mateusz, Marek, Mateusz i trzeci słupek w trakcie tej drugiej połowy tego spotkania, no coś niesamowitego. Nastaj Rakić. Nastaj zdążył podać, będzie bramka, nie będzie bramki. Wybija futsalówkę praktycznie z linii bramkowej Paweł Budniak. Kucharski. Makowski uderzy na bramkę, jest gol kontaktowy. No i będziemy mieli emocje pod koniec tego spotkania. Ja już Państwu bardzo dziękuję za to spotkanie i zapraszam jeszcze oczywiście jutro na platformę WP Pilot na kolejne spotkania.